Moi rodzice raczej takie życie prowadzili spokojne, natomiast mamy siostra była właścicielką cukierni Kołodziejczak, to znaczy współwłaścicielką z mężem. I wtedy, kiedy prywatyzowano, no wujek to zakończył tragicznie. Natomiast ciocia jako taka jeszcze no, dobrze uposażona, że na tamty okres miała bardzo dużo pieniążków, chodziła do Krystalu. No i raz po raz mnie też zabierała do tego Krystalu. Pamiętam, że takie damule tam wtedy przychodziły, nie, to była taka elitarna kawiarnia i ona przetrwała właściwie dosyć długo. Bo ja jeszcze też jako dziewczyna pamiętam, że na kawę też raz po raz poszłam tam. Jeszcze z sentymentem wspominam też Not. To się mieściło pod, tam gdzie poczta, nie wiem, nad samym Mostowa i po schodkach się schodziło i tam jako taka właściwie początkująca pracowałam w Sanepidzie i tam właśnie chodziliśmy na dancingi, właśnie na takie potańcówki właśnie do tego Notu. No teraz Not się zmienił, zupełnie inna szata graficzna, potem tam w tym Nocie było biuro poselskie Rulewskiego, prawda? Potem Not wybudowano dalej. Także to no ja jako pracownik służby zdrowia też wspominam te baraki na Sportowej, tam gdzie obecnie mieści się Biedronka, tam stały dwa rzędy baraków takich i w tym właściwie miała siedzibę poradnie specjalistyczne. To był jeden punkt, gdzie było bardzo dużo poradni specjalistycznych. No z sentymentem też ten kino Orzeł, gdzie teraz MDK jest, wspominam.